Witam. Dziś wraz z mechanikiem serwisu Bergerat Monnoyeur zaprezentujemy Wam czynności obsługowe głowic C A T T R S dziesięć. Obsługę codzienną zaczniemy od inspekcji stanu technicznego głowicy. Sprawdzamy przewody hydrauliczne pod względem przetarć czy wycieków. Poszukujemy pęknięć oraz luzów. Weryfikujemy luz na kolumnie obrotu. Dokonujemy czynności smarowania pojedynczego punktu smarnego oraz modułu chwytaka. Podczas czyszczenia należy zachować ostrożność. Nie wolno używać myjki wysokociśnieniowej. Myjka wysokociśnieniowa może powodować wpychanie zanieczyszczeń w mechanizmy i przyczyniać się do poważnych uszkodzeń. Raz na tydzień lub co czterdzieści godzin pracy głowicy należy zweryfikować poziom smaru na o-ringu, a w razie potrzeby uzupełniać go. Raz na trzy tygodnie lub co sto sześćdziesiąt godzin pracy głowicy należy zweryfikować poziom oleju w przekładni. Raz na miesiąc lub co dwieście pięćdziesiąt godzin pracy głowicy sprawdzamy szybko złącze hydrauliczne pod kątem poprawnej pracy oraz weryfikujemy stan techniczny. Po przepracowaniu pierwszych pięciuset godzin pracy głowicy zalecana jest wymiana oleju przekładniowego w mechanizmie obrotu. Po czterech miesiącach lub siedmiuset pięćdziesięciu godzinach pracy głowicy należy przeprowadzić kontrolę zużycia haka oraz zweryfikować stan zapadki. Co rok lub co tysiąc godzin pracy głowicy należy wymienić olej przekładniowy. Należy pochylić głowicę i ostrożnie odkręcić korek spustowy. Następnie odchylić głowicę tak, aby olej swobodnie wypłynął. Po opróżnieniu przekładni z oleju należy głowicę pochylić pod kątem trzydziestu stopni i uzupełnić dedykowanym olejem do momentu przelania się przez korek. Ważne, aby stosowany olej miał parametry zalecane przez producenta. W przypadku zastosowania oleju o innych parametrach skutkiem może być uszkodzenie przekładni lub uszczelnień.